I hejka. Musiałem sobie trochę wolnego wziąć, żeby zrobić tu w piwnicy. To muszę wszystko stąd wyjąć. Już część rzeczy wyjąłem. Ale to jeszcze nie wszystko, bo to dopiero tylko małą cząstkę wyjąłem. Będę musiał po prostu wszystko wyjąć całkowicie z tymi regałami. No i, i będzie cool. A później będę myślał na sam koniec już całej roboty tutaj, czy zrobić nowe regały, czy kupić nowe regały, czy odnowić po prostu te, co są. Będę się zastanawiał. No dobra, to przystępuję do dzieła. Postaram się jak najwięcej w jak najkrótszym czasie po prostu wyciągnąć, rozmontować, by przygotować piwnicę całkowicie do zmiany i zrobienia podłogi. Chodzi o rurę, która tam jest w, w dole, ta szeroka P C V, taka sto dwadzieścia chyba, czy coś koło tego. To ta rura będzie wymieniana właśnie z podziemi. No i przy okazji będzie wyrównywana podłoga, bo jest w pewnych miejscach wymaga no, wyrównania. Przy tej okazji będzie tak jeszcze fajniej. Bo takie spore pęknięcia są nawet i takie fałdy są spowodowane przez korzenie. No i po prostu będzie jeszcze fajniej niż jest. Tylko oczywiście to wymaga poświęconego, poświęconej dużej ilości czasu, pracy, ale wszystko na spokojnie, na luzie. No, ale musiałem już trochę wolnego wziąć, by to zrobić. Może mi się do soboty uda z tym wyrobić, mam nadzieję. Bo nie, niepozornie, ale to jest mega tu roboty, trzeba dużo rozkręcać i no trochę trzeba się pomęczyć, a no, ale wszystko jest do zrobienia. No dobra, no to hejka. Jeszcze będę musiał to odkręcić, odbezpieczyć. Tam porządnie przykręciłem, teraz będę musiał to odkręcić. No, no dobra, no to hejka.